Cześć, dzisiejszym filmikiem rozpoczynamy serię poradników, jak zbudować grę Kółko i Krzyżyk w grze Minecraft. Jak widzicie, mam wgraną starszą wersję mapy, ponieważ jest ona prostsza do zbudowania i mniej kłopotliwa. Jeżeli ktoś się uprze i będzie chciał naprawdę zrobić te skompresowane kontrolery, to o tym pomyślimy w przyszłości. Dzisiaj przedstawię Wam, jak zbudować jeden taki moduł tej planszy, który potem kopiujecie sobie 9 razy. No i macie planszę gotową w tym momencie. W następnych odcinkach zajmiemy się tymi wszystkimi przekaźnikami od naszych paneli sterowania. Więc zaczynajmy. Jak widzimy, tworzymy sobie tego typu konstrukcję. 7 klocków białej wełny, 5 klocków w górę, u góry też 7 klocków białej wełny i tutaj 5 klocków. W środku 5 klocków powiedzmy niebieskiej, u góry i z dołu i po środku tutaj kładziemy po bokach 2 klocki wełny. Tworzymy sobie z tyłu taką platformę na wysokości, znaczy się w miejscu, gdzie kończy się ta niebieska wełna. Właściwie, no wiecie, o co chodzi, tak? W tym miejscu, gdzie jest ta wełna, ma swoją dolną krawędź. Więc ta czarna płytka ma szerokość 5 kratek i długość kratek 12. W tym momencie wybieramy sobie lepki tłok, ustawiamy je dwa te tłoki na tych dwóch krawędziach. Trzeci tłok ustawiamy w tym miejscu, w odległości dwóch kratek od krawędzi. Teraz wybieramy nasze repeatery i zaczynamy się bawić. Układamy tak, 4 repeatery ustawione w pozycji domyślnej po środku, skierowane na środkowy tłok, dwa repeatery po bokach. Teraz ustawiamy repeater, klikamy raz, ustawiamy repeater, klikamy 4 razy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy razy, przepraszam. Ustawiamy go na maksymalne opóźnienie i tu ustawiamy repeater domyślnie. Teraz domyślnie i tak samo maksymalne opóźnienie i jedno kliknięcie. Ustawiamy w ten sposób czerwony proszek. Teraz tutaj kładziemy repeater o minimalnym opóźnieniu i tutaj kładziemy czerwony proszek. Teraz zajmiemy się komórką pamięci zmodyfikowaną. Kładziemy tego typu kształt na naszej platformie. Tu stawiamy czerwoną pochodnię. Tu stawiamy czerwoną pochodnię. Łączymy te pochodnie ze sobą.
No i w tym momencie mamy włączone, musimy zresetować te komórki pamięci, żeby te było zaświecone, te elementy. I tu stawiamy czerwone pochodnie. I mamy gotowy nasz system. Teraz musimy położyć klocki. Powiedzmy tutaj klocek czerwony, tutaj klocek zielony. I możemy sobie to przetestować. Weźmy przycisk. Zobaczmy. Aha, możemy przetestować, ale jak zobaczycie, klocek zostanie wysunięty, lecz żeby ten klocek cofnąć, musimy użyć tutaj właśnie resetu w tym miejscu. Do czego będziemy dążyć? Do tego będziemy dążyć, że kiedy przycisk nie jest przyciśnięty, przycisk resetu, to w tym miejscu musi stać zgaszona pochodnia. W takim razie lecimy w dół. Ja mam lekki problem z leceniem w dół. Dobrze. Kładziemy tam czerwoną pochodnię. Na niej kładziemy znowu wełnę i w tym momencie pochodnia nasza jest zgaszona. Kiedy stawiałem, ona była zapalona, więc się nam zresetowało. Natomiast w tym wypadku już będę musiał uaktywnić nasz reset. Czyli stąd prowadzimy przycisk. To będzie przycisk nowej gry, który mamy wykorzystany w tamtym miejscu. Teraz właśnie zresetujmy. Jak widzimy, klocek wrócił na swoje miejsce. Klocek zielony. Bez problemu. Wszystko powraca. No i zobaczcie, tutaj mamy właśnie tego typu kolumny czerwonych pochodni aż do samej góry. I to wszystko tak się fajnie złożyło, że w miejscu, kiedy niczego nie dotykają te pochodnie, to one są zapalone. I akurat zawsze tak się fajnie układają równolegle do tych platform, że można je bez problemu spasować z nimi. No i wszystko świetnie działa. No i właśnie gratuluję, zbudowaliście pierwszy moduł do gry w kółko i krzyżyk. Teraz zabierzcie się za pozostałe i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Dziękuję za uwagę, chyba już to powiedziałem, także cześć.